Cześć, witam Cię w nowym filmie na moim kanale. Ja jestem Dominika, jestem dietetykiem i dzisiaj zapraszam Cię na test cateringu dietetycznego. Na moim kanale jest już test cateringu Maczfit, zostawię Wam link na górze, a dzisiaj przetestujemy sobie catering od Ani Lewandowskiej, czyli catering Super Menu. Zamówiłam jeden dzień cateringu z możliwością wyboru dań. Tutaj mam dwa tysiące kilokalorii i pięć posiłków i cały taki dzień jedzenia kosztował mnie osiemdziesiąt osiem złotych, tak więc sami zaraz będziecie mogli ocenić, czy się opłacało. Jest to dieta z wyborem dań, tak więc powiem Wam, jakie jeszcze były opcje do wyboru na poszczególne posiłki. Na śniadanie była jeszcze do wyboru wytrawna granola z serkiem ziarnistym i kolorową papryką, rollsy jajeczne z serkiem ziołowym bez laktozy, pasta z fasoli i śliwki z ogórkiem małosolnym. I to, co mi się tutaj podoba, to to, że nad każdą potrawą jest ilość opinii i średnia ocen i dzięki temu można wywnioskować, czy innym osobom to danie smakowało, czy nie. Na drugie śniadanie było jeszcze do wyboru shake z owoców leśnych, ciasteczka bananowe z suszoną śliwką i owsiany budyń kokosowy z wiśniami. Na obiad filet drobiowy w sosie ziołowym z zielonym pire i surówką, bezglutenowy burger z wołowiną i wegańskim serem i wieprzowina po chińsku z ananasem. Jeśli chodzi o podwieczorek, to tutaj mamy jeszcze warzywny gulasz z pieczarkami i frytkami z batata, sałatkę z kaparami, patisonami i tuńczykiem i murzynka z brzoskwinią. I została nam kolacja. Tutaj do wyboru była jeszcze wytrawna jaglanka z warzywami i mozzarellą bez laktozy, pieczony chlebek z łososiem i sosem miętowym i makaron gryczany z tuńczykiem, brokułami i sosem azjatyckim. Dobra, myślę, że wszystko co najważniejsze już wiemy, tak więc teraz możemy przejść do testów posiłków i zaczniemy sobie standardowo od śniadania. I dzisiaj na śniadanie mamy sałatkę jajeczną z chrupkim pieczywem z ziaren i tutaj jest jakiś dodatek, myślę, że to jest kalarepa. Przełożę sobie to na talerz i zobaczymy, jak wygląda porcja. A pozostałe posiłki wędrują na razie do lodówki, bo tutaj na opakowaniu jest informacja, żeby przechowywać je w temperaturze od dwóch do sześciu stopni Celsjusza. I dzisiejsze śniadanie jemy na zimno. I tutaj ta porcja ma czterysta kilokalorii, dwadzieścia siedem gramów tłuszczu, dwadzieścia cztery gramy węglowodanów i szesnaście gramów białka. No powiem Wam, że ten posiłek jest taki dosyć smutny. W życiu bym nie powiedziała, że on ma czterysta kilokalorii. Tutaj mamy taki naprawdę mały kawałek pieczywa, do tego ta sałatka jajeczna i kalarepa. No nic, idę zobaczyć, jakie to jest w smaku i jak w ogóle się tym najem. Możemy sobie podsumować pierwszy posiłek, czyli śniadanie. Jak dla mnie porcja była zdecydowanie za mała, praktycznie w ogóle się tym nie najadłam. Jeśli chodzi o pieczywo, to było takie dosyć suche, no niezbyt w moim stylu.
Ta sałatka jajeczna była smaczna, było tam połączenie jajka, myślę, z jogurtem naturalnym i z ogórkiem kiszonym. No a jeśli chodzi o kalarepę, to jak widzieliście, zostawiłam ją, bo to jednak nie jest moje ulubione warzywo zdecydowanie. No i jak na czterysta kilokalorii, to według mnie zdecydowanie bardziej można było poszaleć z wielkością porcji. A jeśli chodzi o makro, to było ono względnie ok. Mamy tutaj szesnaście gramów białka, czyli całkiem sporo. I ten posiłek głównie obfituje w tłuszcze, który jest aż dwadzieścia siedem gramów. Tak więc jeśli chodzi o całokształt, to pierwszy posiłek oceniam tak pięć na dziesięć. Zobaczymy, jak będzie dalej. Ale wielki plus za to, że wartości odżywcze są podane tutaj na opakowaniu, a nie są ukryte tak jak w przypadku cateringu Maczfit. Dobra, jest godzina jedenasta, a ja już jestem głodna, tak więc tak jak myślałam, to śniadanie nie nasyciło mnie na długo, więc lecimy z drugim posiłkiem. I na drugie śniadanie mamy placuszki meksykańskie z dressingiem piknikowym i cała ta porcja ma trzysta kilokalorii, trzynaście gramów tłuszczu, dwadzieścia siedem gramów węglowodanów i osiemnaście i pół grama białka. Tutaj jest napisane, że można zjeść na ciepło lub na zimno. Ja zjem raczej na zimno, tak więc przekładam sobie to już na talerz. I tutaj mamy sto kilokalorii mniej niż na śniadaniu, a porcja jest zdecydowanie większa. I też jak dla mnie na plus jest to, że już jest dzisiaj drugi posiłek i drugi raz jest dodatek świeżych warzyw. Jak dla mnie wygląda to bardzo smakowicie, tak więc idziemy testować. Te placki mają taką dziwną konsystencję i zastanawiałam się, z czego one są zrobione, bo to smakuje jak jakieś zmielone mięso. Ale zobaczyłam na etykiecie, że to jest z diety wege plus ryby i nigdzie nie umiem doszukać się składu konkretnego tych posiłków. Tak więc, no nie wiem, <laughs> mam mieszane uczucia. I tutaj jeśli chodzi o ten drugi posiłek, tak jak widzicie, zjadłam go w całości, ale zjadłam go tylko dlatego, bo byłam bardzo głodna i to zdecydowanie nie był mój ulubiony posiłek. Nie wiem, dlaczego te placki nazwane są plackami meksykańskimi, bo jak dla mnie były one bezpłciowe i żadnych meksykańskich smaków tam się nie doszukałam. Ale plus za smaczny sos, myślę, że był on na bazie jogurtu naturalnego i plus za sporą ilość warzyw w postaci ogórka, którego akurat lubię. I jeszcze wracając do tych placków, to dalej nie wiem, z czego one były zrobione, więc przez cały czas jak jadłam, to czułam taką niepewność, bo nie było tej informacji ani na stronie, ani tutaj na opakowaniu, ani w aplikacji, tak więc no, wielka szkoda. I tutaj mamy trzysta kilokalorii i jak na trzysta kilokalorii to porcja była naprawdę spora i makro też wypada fajnie, bo mamy aż osiemnaście i pół grama białka. No i jak mam być szczera, to z dietetycznego punktu widzenia ten posiłek wypada naprawdę dobrze. Mamy tutaj fajne makro, fajną kaloryczność, sporą porcję i sporą ilość warzyw. No ale niestety jeśli chodzi o smak, to daję temu tak maksymalnie cztery na dziesięć.
Mamy już godzinę czternastą, więc jemy sobie obiad. I na obiad dzisiaj jest pierś z kurczaka w sosie indyjskim z ryżem i z marchewką mini. I ta porcja wygląda na całkiem sporą. Obiad też wygląda bardzo fajnie. Mamy tutaj pierś z kurczaka w sosie indyjskim z ryżem i marchewką mini. I tutaj w porcji mamy sześćset kilokalorii, w tym dwadzieścia jeden gramów tłuszczu, sześćdziesiąt gramów węglowodanów i nie wiadomo ile białka, bo jest zamazane, ale zakładam, że sporo, bo jest to jednak pierś z kurczaka. Tutaj jest napisane, żeby zjeść na ciepło, tak więc przełożę sobie to na talerz i podgrzeję. I tak to wygląda. Porcja jest spora, więc myślę, że bez problemu się tym najem. Fajnie pachnie, tak więc co, testujemy. Dobra, obiad zjedzony i powiem Wam, że to była jedna z lepszych rzeczy, jakie kiedykolwiek jadłam z cateringu. Naprawdę bardzo mi to smakowało. Ten kurczak był w takim pysznym sosie, który był dobrze doprawiony. Do tego ryż i marchewka. Wszystko ze sobą fajnie grało i naprawdę oceniam ten posiłek bardzo pozytywnie. Jedyne, do czego mogłabym się doczepić, to proporcja składników, bo jak dla mnie było za dużo mięsa do ilości ryżu i marchewki, tak więc trochę tego mięsa zostawiłam. Ale mimo to cały posiłek naprawdę ok. I był też fajnie zbilansowany, bo była to spora porcja, a miała sześćset kilokalorii. Do tego e, źródło białka w postaci kurczaka, źródło węglowodanów w postaci ryżu, źródło tłuszczu w postaci sosu, który wydaje mi się, że był na bazie mleczka kokosowego i warzywa w postaci marchewki. Ogólnie minęło może z trzydzieści minut od zjedzenia obiadu, a ja mam ochotę na coś słodkiego, tak więc zjem sobie od razu ten podwieczorek i tutaj mamy kakaowy pudding chia z musem brzoskwiniowym z rokitnikiem. I ten podwieczorek je się na zimno. On może teraz nie wygląda jakoś pięknie, ale przełożę go do takiej szklanki i myślę, że będzie o wiele bardziej apetyczny. I tutaj w porcji mamy trzysta kilokalorii, dwanaście gramów tłuszczu, trzydzieści cztery gramy węglowodanów i osiem gramów białka. I tak to wygląda po przełożeniu do szklanki. Teraz prezentuje się naprawdę apetycznie i porcja też jest spora, bo to jest półlitrowa szklanka. Myślę, że możemy przejść już do podsumowania deseru. Ta warstwa kakaowa była taka przyjemnie słodka i miała wyczuwalne kawałki płatków migdałów, a warstwa brzoskwiniowa miała w sobie kawałki brzoskwiń i była taka lekko kwaskowata. Tak więc było to fajne połączenie smakowe, były tam też różne tekstury i dodatkowo był bardzo dobry stosunek kaloryczności do wielkości porcji, tak więc cały posiłek oceniam bardzo pozytywnie. Co prawda był to posiłek głównie węglowodanowo-tłuszczowy, było tam niewiele białka, ale obiad był wysokobiałkowy, tak więc myślę, że nie stanowi to tutaj problemu i ogólną ocenę temu posiłkowi daję, tak myślę, osiem na dziesięć. Mamy godzinę dziewiętnastą, więc to czas na ostatni posiłek na dzisiaj. I mamy tutaj komosę ryżową ze szparagami, kozim serem i sosem sezamowym.
Nie wiem jeszcze, kiedy opublikuję ten film, ale nagrywam go w sierpniu i jak dla mnie to już nie jest sezon na szparagi, dlatego mnie one tutaj zdziwiły. No ale zobaczymy, jak będzie smakował całokształt. I ta porcja ma czterysta kilokalorii, w tym dwadzieścia dwa gramy tłuszczu, trzydzieści trzy gramy węglowodanów i szesnaście gramów białka. I sałatkę oczywiście jemy na zimno, tak więc już przekładam to na talerz. I tak to wygląda. Porcja jest naprawdę spora, bo jest to taka duża miska. A teraz idziemy zobaczyć, jak w smaku. Możemy sobie już podsumować ostatni posiłek i cóż ja mogę o nim powiedzieć? No, sałatka jak sałatka, nic specjalnego w niej nie było, no może poza sosem, który był taki lekko słodkawy, a szparagi były rozgotowane i takie nasiąknięte wodą, więc niezbyt smaczne. Ja wolę, jak są takie zgrillowane, chrupiące. Ale fajnie, że w tej sałatce była na przykład komosa ryżowa czy kozi ser. Są to produkty, których nie je się na co dzień, a w takim cateringu można sobie je przetestować. I ogólnie jak na czterysta kilokalorii to ta porcja była w sam raz i myślę, że dam tej sałatce ocenę tak sześć na dziesięć. Dobra, myślę, że możemy przejść już do podsumowania całego dnia. Policzyłam sobie kaloryczność i makroskładniki i wygląda to następująco. Dzisiejszy dzień miał dwa tysiące kilokalorii, w tym sto jeden gramów białka, dziewięćdziesiąt cztery gramy tłuszczu i sto siedemdziesiąt osiem gramów węglowodanów. Czyli mamy tutaj naprawdę konkretną ilość białka, bo ponad sto gramów i ogólne proporcje makroskładników są ok. I jeśli chodzi o taką ogólną ocenę całego dnia cateringu, to wydaje mi się, że wypadł on bardziej pozytywnie od cateringu Maczfit, bo tutaj jednak te dania były ciekawsze, smaczniejsze i przede wszystkim miały więcej białka. Ale ogólnie zostaję przy mojej poprzedniej opinii, że taki catering u mnie totalnie by się nie sprawdził, jednak wolę swoje przepisy i swoją kuchnię, ale taki catering właśnie w takich kryzysowych dniach, kiedy naprawdę nie mamy czasu gotować, myślę, że będzie fajną opcją, ale tak naprawdę sporadycznie. I ponownie zauważyłam te same dwa minusy, czyli cena i ilość plastiku. Dzisiaj specjalnie zostawiłam sobie wszystkie opakowania, więc pokażę Wam, jak to wygląda po jednym dniu. Wygenerowaliśmy taką ilość plastiku. Teraz sobie to pomnóżcie razy trzydzieści dni w miesiącu i wychodzi naprawdę tego sporo. No a jeśli chodzi o cenę, to ja osobiście uważam, że za osiemdziesiąt osiem złotych można wyczarować o wiele smaczniejsze i ciekawsze przepisy i to na pewno na więcej niż jeden dzień. Tak więc, e, pozostawiam to już do Waszej opinii, czy opłaca się zamawiać taki catering, czy jednak lepiej przygotować sobie coś na szybko samemu. A tymczasem ja się z Wami żegnam. Koniecznie dajcie znać, jak Wam się podobały dzisiejsze potrawy i ogólnie co sądzicie o cateringach dietetycznych i jaki catering mogłabym jeszcze dla Was przetestować. A my widzimy się za tydzień w kolejnym filmie. Cześć!